A kiedy Mosjasz ich odkrył, byli bardzo liczni, jakkolwiek prowadzili wiele wojen i ciężkich bitew i od czasu do czasu wielu z nich ginęło od miecza. Ich język uległ zwyrodnieniu, gdyż nie zabrali ze sobą żadnych kronik i zaprzeczali istnieniu swego Stworzyciela. I ani Mosjasz, ani ci, którzy z nim byli, nie mogli ich zrozumieć. Um, usłyszałem kiedyś taką interpretację tego fragmentu z Księgi Omniego, mało znanej kroniki Księgi Mormona, że jest to wezwanie, żebyśmy poszli w dżunglę amazońską i odkryli różne plemiona. No, okej, też tak to wykorzystano, udało się, żaden z tych to nie był ten lud. To nie o to chodzi, tak? Słuchajcie, ten fragment jest bardzo bliski mojemu sercu. Z dwóch powodów. Powód pierwszy. Księga Mormona zawiera bardzo taką charakterystyczną dla siebie, bardzo charakterystyczny dla siebie układ. Kiedy bohaterowie pamiętają, im wiedzie im się. Gdy zapominają, zaczynają się nieszczęścia. Ja powtórzę. Kiedy bohaterowie pamiętają, wiedzie im się. Kiedy zapominają, zaczynają się nieszczęścia. Nie chodzi tutaj o Pisma Święte tylko. Nie, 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 nie. Ym, chodzi o to, żeby pamiętać, skąd się jest. Kochani moi, yy, Biblia mówi, czci ojca i matkę, żeby ci się szczęściło na ziemi. Jeżeli pamiętamy o tym, skąd jesteśmy, mamy szacunek wobec naszych korzeni, żyje nam się lepiej i nie będę się teraz wdawał w szczegóły, dlaczego tak się dzieje. Poczytajcie sobie statystyki. Ludzie ukorzenieni, ludzie, którzy mają tożsamość, ludzie, którzy choć trochę szanują historię swojej rodziny, rodu, plemienia, kraju, regionu, są radośniejsi niż ci, którzy są znikąd. Tak? Ileż jest depresji, klinicznej depresji wśród ludzi, którzy nie wiedzą, skąd są. Tak. Czy ja tutaj wzywam do tego, żeby koniecznie pokochać mamusię i tatusia? Nie. Są osoby w waszym życiu, które ich kapitalnie zastąpiły. I za nich dziękujcie. Druga sprawa. Ich język uległ zwyrodnieniu. I kiedy interesujemy się mową, którą się posługujemy, mówi nam się nią lepiej. Rozumiemy też to, że ludzie, którzy posługiwali się nią lub podobną do niej, jej przodkinią w poprzednich czasach, ym, mogli mieć co innego na myśli, tak? I zaczynamy ich szanować. Och, jak ja nie cierpię tłumaczeń Józefa Smitha na język polski. Nie cierpię, nie cierpię, nie cierpię. Brzmi on naprawdę jak kawał świra, a on świrem był, a był romantykiem. Gdyby naszego czcigodnego proroka Józefa Smitha młodszego przetłumaczyć tak jak na język Mickiewicza albo Słowackiego, może zrozumielibyśmy go lepiej. Język Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich w wersji polskiej nie byłby tak zwyrodniały, jak jest, i nie bolałyby od niego uszy podczas spotkań sakramentalnych i czytań z Księgi Mormona. Cześć, na razie, trzymajcie się, kocham.